Szanowni Państwo, spójrzcie, jaki to cud inżynierii. Chwytak, który można chwycić, na przykład łyżeczkę i ją podnieść. Nie tak łatwo stworzyć maszynę, która byłaby zdolna do takich dokonań. Autorzy, którzy zostali nagrodzeni prestiżową nagrodą Ig Nobla w tym roku, twierdzą, że taką funkcję może spełnić martwy pająk. Szanowni Państwo, nagroda Ig Nobla przyznawana za badania, które najpierw śmieszą, a później zastanawiają, została przyznana w bieżącym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku również w dziedzinie inżynierii mechanicznej. Otrzymali ją T. Fai Yap, Zen Liu, Anop Rajappan, Trevor Shimokusu i Daniel Preston za ich badania, pionierskie badania nad nekrobiotyką, czyli wykorzystaniem materiałów pochodzenia biologicznego, w tym wypadku jako aktuatory, elementy robotów, elementy urządzeń mechanicznych służące do działania, do działania w świecie, konkretnie jako chwytaki. W dodatku ready to use, gotowe do użytku. No więc za chwilę Wam pokażę, a może pokażę Wam od razu, żeby już Was zachęcić do wysłuchania reszty tego badania. Oto jest i ich wynalazek. Pajęczy chwytak. Natomiast może zanim przyjrzymy się bliżej temu, w jaki sposób powstał, jaka jest jego zasada działania, jakie są jego zalety i zastosowania, pomówmy o tle tego badania, bo jest ono poważne. Zwykle tak jest w przypadku Ig Nobli, że badanie ma jakiś aspekt humorystyczny i później Wam powiem, co jest moim zdaniem najsilniejszym aspektem humorystycznym tego badania. Natomiast tło tego jest najzupełniej poważne. Inżynieria inspirowana biologicznie. Są, słuchajcie, na całym świecie instytuty zajmujące się tylko tym, wykorzystywaniem materiałów biologicznych do celów inżynieryjnych. Opowiadałem w Czytamy Naturę, nie raz, nie dwa, o materiałach inspirowanych budową grzyba, budową wewnętrzną blaszek grzybowych. Świetne materiały można z tego budować. Yy, naczynia yy, przewodzące w roślinach. Wiem, że są próby ich skopiowania, żeby stworzyć coś takiego dla celów yy, manipulowania niewielkimi ilościami płynów. Opowiadałem o nasionkach samowkręcających się, może pamiętacie, coś takiego inspirowane też rozwiązaniem biologicznym. Mięśnie, długo by wymieniać. Krótko mówiąc, zdecydowanie tło tego jest poważne. Natomiast autorzy tego badania na samym początku narzekają. Każdy dobry naukowiec zaczyna swoje, swój artykuł naukowy od narzekania na to, co było przede mną. No bo wtedy to, co jest moje, wydaje się tym wspanialsze, jeżeli sobie ponarzekam. Ich narzekanie zasadza się w zasadzie na tym, Że wytwarzanie materiałów, czy struktur, czy urządzeń inspirowanych biologicznie zawsze jest pewnym kompromisem. No bo tak, mamy chwytak pajęczy. Przypuśćmy, no, pająki mają kończyny zakończone różnego rodzaju włoskami, mają pewną fajną przyczepność, sprawdziły się na przestrzeni milionów lat, są lekkie. Słuchajcie, miliony lat optymalizacji to jest coś, co przemawia za materiałami biologicznymi, ale nie da się tak łatwo odtworzyć czegoś, co ma kilka milimetrów długości, a struktury często schodzą do skali atomowej. I to jest tak naprawdę wielki problem. Ta wydajność, ta skuteczność, ten poziom optymalizacji materiałów biologicznych zwykle wynika z tego, że one są po prostu szalenie złożone. Te struktury sięgają przez milimetry, mikrometry, aż do nanometrów. A kiedy my to potem drukujemy na naszych drukarkach trzy D albo wytwarzamy jakąkolwiek inną metodą, to musimy obcinać. Dlatego, że byłoby to zbyt długotrwałe, zbyt kosztowne albo w ogóle technologicznie niemożliwe. W związku z czym naśladowanie przyrody ma swoje ograniczenia. Stąd jakby przeciwne podejście do problemu. Nie naśladujmy przyrody, ale wykorzystajmy ją. Najprostsza sytuacja, nie produkujmy czegoś udającego drewno, ale budujmy z drewna. Nie produkujmy czegoś naśladującego kamień, ale budujmy z kamienia. Tak naprawdę to jest pierwotna metoda tworzenia i budowania. Są już zastosowania w biotechnologii, w inżynierii biologicznej, inspirowanej biologicznie, żywych stworzeń. Na przykład bakterii. Też opowiadałem w Czytamy Naturę o próbach stworzenia z komórki bakteryjnej urządzenia terapeutycznego, które zostałoby nakierowane na przykład na guz nowotworowy, wędrując przez nasz organizm i dostarczając tam y, związki chemoterapeutyczne i tak dalej, i tak dalej. Są plemniki, <laughs> są, są, są próby wyposażania plemników w różnego rodzaju urządzenia, czyli mamy żywy plemnik, do którego są wkładane różnego rodzaju czujniki, detektory, czy, czy właśnie kapsułki z jakimś lekiem. Gdzieś tam docierają. Krótko mówiąc, możemy wykorzystywać żywe organizmy. Z takich już bardziej etycznie wątpliwych, czy no więc estetycznie wątpliwych mamy zdalnie sterowane karaluchy, zdalnie sterowane chrząszcze, wpinamy im się do układu nerwowego, biohybrydy tak zwane, czyli dużo się dzieje. I to jest tło tego badania. Oni mówią tak, my jako pierwsi, nie wiem, czy ktoś inny wcześniej wykorzystywał martwe zwierzę, ale oni twierdzą, że są pierwsi, stworzyliśmy urządzenie z martwego pająka. Na czym ono polega? No i, <laughs> i tutaj zaczyna się robić troszeczkę zabawnie, rzeczywiście, muszę to przyznać, dlatego że oni bardzo długo i bardzo szczegółowo i namiętnie opisują w sumie dosyć proste urządzenie, zbudowane z martwego pająka. Jego zasada działania jest następująca. O, patrzcie. Mamy pająka. Ten pająk został zamrożony. Spędził od pięciu do siedmiu dni w temperaturze minus sześciu stopni Celsjusza i zamienił się w ekspająka, czy też martwego pająka. Detal, na który warto zwrócić uwagę, to nóżki. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś martwego pająka, pewnie tak. Nóżki są skurczone. Dlaczego? Haha, to jest ważne.
Istota taka jak ja, ten doskonały mechanizm biologiczny, który widzicie przed sobą, opiera się, przypuśćmy, że pomówimy o mojej kończynie górnej, zasada jej działania opiera się na parach przeciwstawnych mięśni. Może nie będę pokazywał mojej boskiej muskulatury, ale uwierzcie mi, że tam pod spodem pracują naprawdę wspaniałe bicepsy i tricepsy. Na czym to polega? Jedna partia mięśni kurczy, druga partia mięśni, mięśni wyprostowuje. I tego typu pary przeciwstawnych mięśni występują w ciele ludzkim tu i ówdzie, występują w ciałach różnych zwierząt, ale nie u pająka. Pająk, przypuśćmy, że to jest, to jest pająk. Pająk posiada owszem mięśnie ściągające kończyny, ale nie posiada mięśni prowadzących do rozkurczu, tych przeciwstawnych. Nie, nie, nie. Rozkurczanie następuje na sposób hydrauliczny, czyli wewnątrz kończyn pająka znajdują się puste przestrzenie wypełnione płynem, pełniącym funkcję podobną do krwi, ale nie jest to do końca krew i technicznie nazywa się hemolimfa. Ciało pająka wypełnione jest hemolimfą, czyli wewnątrz tych głównych części ciała pająka, nazywanych technicznie tylna część, zadek, odwłok, nazywa się technicznie opistosoma. Przednia część, tam gdzie potem z tego wystaje głowa i te wszystkie szczękoczułki i inne te, nazywa się prosoma. I tam w środku znajdują się zbiorniki z płynem. Ten płyn może zostać, kiedy, kiedy te zbiorniki zostaną ściśnięte, ten płyn jest wpompowywany w kończyny i one się wyprostowują. Czyli działa to na zasadzie hydraulicznej. Tak? Hemolimfa wypełnia pod większym ciśnieniem i to się wyprostowuje. A kiedy zostaje wypompowana, to nogi się znowu skurczają i tak działa pająk. Podobno. No i co? Cóż oni zrobili? No i więc po śmierci hemolimfa się wycofuje i pająk się kurczy. Co oni zrobili? No i te, tutaj się zaczyna ta część, w której oni się chwalą swoim dokonaniem technicznym. W praktyce polega on na tym, że bierze się strzykawkę, wkłuwa się w prosomę pająka, martwego pająka i wpuszcza się do tego płyn. I kiedy się to zrobi, to on się otwiera. Czyli wpuszczam płyn, mam otwartego pająka, wybieram sobie coś, co chcę podnieść i w tym momencie wycofuję płyn, wycofuję, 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 to się ściska, mogę to podnosić, a jak chcę, żeby mój chwytak upuścił to, to znowu wpompowuję płyn i to się otwiera. Proste? Proste. Oni to opisują długo i żmudnie, bo tak naprawdę nie mają zbyt wiele nic innego do powiedzenia. <clears throat> Dla mnie najbardziej humorystycznym aspektem tego wszystkiego był dosyć długi fragment, zdecydowanie za długi, opisujący metodę, za pomocą której przymocowali igłę do powierzchni pająka. W praktyce polega to na tym, że wzięli klej typu kropelka albo superglue, wbili igłę w prosomę pająka, Dali kropelkę superglue na to i to się zakleiło. Ale oni to opisują z jakiegoś dziwnego powodu. Opisują bardzo szczegółowo proces opadania kropelki kleju na wzdłuż igły. Oni mówią, że zastosowali taką technikę, że umieścili kropelkę tego kleju jakiegoś cyjanoakrylowego na metalową powierzchnię igły. Ze względu na specjalnie dobraną niską lepkość tego płynu spłynął on po powierzchni tego, ale zatrzymał się u nasady, zalepiając otwór. Powstał przejściowy kształt menisku, powstała przejściowa struktura o kształcie menisku, która po utwardzeniu się utworzyła kołnierz skutecznie zalepiający powierzchnię przekłutej prosomy. Długo i żmudnie, to jest, słuchajcie, jak się widziało kiedyś prace zaliczeniowe studentów, to to jest znak rozpoznawczy tego, że student nie ma nic do powiedzenia, to jest długie i niepotrzebnie szczegółowe tłumaczenie oczywistości. To są jacyś dobrzy naukowcy podobno, ale jestem, no, <laughs> no nie wiem, no, ale oni tak naprawdę nie za bardzo mieli co powiedzieć. Więc oni przedstawiają pomiary, pokazują, z jaką siłą chwyta ich chwytak. To nie jest jakaś imponująca siła. Słuchajcie, to jest martwy pająk. To są jakieś milinewtony. To są, to są jakieś milinewtony. Więc to się nie nadaje za bardzo do jakichś poważnych zastosowań. E, natomiast, no cóż mieli innego zrobić? Więc opisują spływającą kropelkę, pomiary. Jednym z tych pająków udało im się wykonać siedemset cykli chwytania i puszczania. W związku z czym wytrzymałość tego urządzenia jest niezła. Natomiast hmm, <laughs> na koniec zostawimy sobie zalety. Zalety. Po co? Bo to jest fundamentalne pytanie w inżynierii. Okej, ale wykażcie, że wasze rozwiązanie ma jakiekolwiek zalety. I tutaj oni podają tylko dwie. Tylko dwie. I nie wiem doprawdy, od której zacząć, bo obie są równie kiepskie. Może to badanie by dostało Nobla, albo przynajmniej jakąś przyzwoitą nagrodę, gdyby oni potrafili wymyślić coś lepszego. Ale to, co oni tutaj wymieniają jako zalety swojego nekrobiotycznego chwytaka, jest nieziemskie. Zacznę od tego, że, uwaga, werble, prrr, nekrobiotyczny chwytak jest biodegradowalny. W przeciwieństwie do istniejących chwytaków, czy to metalowych, czy plastikowych, jest kłopot z nimi. Tyle chwytaków każdego roku na świecie jest i co potem, jak je zużyjesz, wyrzucasz. A ich chwytak jest biodegradowalny, ponieważ martwego pająka ściąga się z tej igły, wyrzuca i on wraca do przyrody. Znaczy ma na sobie kropelkę super glue. No ale dobra, powiedzmy, że jest biodegradowalny. Ale słuchajcie, druga zaleta nekrobiotycznego chwytaka powali was na kolana. Uwaga, werble po raz drugi. Prrr, kamuflaż. Nasz nekrobiotyczny chwytak potrafi kamuflować się w swoim otoczeniu ze względu na wzory i tekstury występujące na ciele pająka. Słuchajcie, ja tego nie zmyślam, nie umiałbym tego zmyślić. Kamuflaż. A więc ich nekrobiotyczny chwytak jest Kamufluje się w otoczeniu. To znaczy wybrali złe zdjęcie, bo tutaj dosyć dobrze go widać na tle tej zieleni, ale gdybyśmy kiedyś chcieli, gdybyśmy potrzebowali chwytaka w jakimś, w jakiejś sytuacji militarnej, wojennej, nie wiem, szpiegowskiej na przykład i musieli zachować, schować się w jakimś otoczeniu, to zwykły chwytak, na przykład z pomarańczowego plastiku, zdradziłby nasze położenie. Tymczasem ich chwytak, powstały z martwego pająka, doskonale wtapia się w otoczenie. Gdybyście kiedyś w jakimś, nie wiem, na poddaszu, gdzie żyje dużo pająków, chcieli coś chwytać i nie chcieli, żeby was wykryto, być może rozważycie wtedy posłużenie się chwytakiem nekrobiotycznym. No więc <laughs> stąd chyba ten Ig Nobel, tak myślę, bo ogólnie rzecz biorąc, no, no świetnie, <laughs> natomiast no, mogli coś lepszego znaleźć, tak między nami mówiąc, niż biodegradowalność i <laughs> kamuflaż. No ale hej, no dzięki temu <laughs> rozświetlili nam kolejny dzień życia. Pozdrawiam.